Dobry wieczór. Zaczynamy, nie da się ukryć, w całości poświęcone bezprecedensowemu atakowi na naszą granicę. Tysiące migrantów skierowanych przez białoruskie wojsko i służby usiłuje wedrzeć się na teren Polski. Do tej pory Straż Graniczna, wojsko i policja udaremniły te próby. Eksperci nie mają wątpliwości, to jeszcze nie wojna, ale reżim Łukaszenki robi wszystko, by eskalować napięcie. Krzysztof Nowina-Konopka.
Mamy po prostu do czynienia z rozpisanym na kolejne tygodnie projektem. On będzie trwał, musimy się liczyć z zaostrzeniem go.
Nadchodzi zima i Łukaszenko chce pozbyć się migrantów z Białorusi i jeszcze bardziej nacisnąć na Polskę poprzez granicę.
Obawiam się, że to jeszcze nie jest szczyt możliwości Łukaszenki, jeżeli chodzi o skalę, jeżeli chodzi o liczbę osób.
Nagle opustoszały Mińsk jeszcze wczoraj, pełen grup migrantów z Bliskiego Wschodu, którzy wciąż przybywają. To sygnał, że sterowany przez reżim Łukaszenki konflikt wszedł w nową fazę. Nad ranem zorganizowana kolumna migrantów, głównie młodych mężczyzn, pojawiła się na drodze w kierunku przejścia granicznego w Kuźnicy, tuż przed polską granicą. Białoruskie służby z bronią automatyczną i psami zepchnęły migrantów z szosy na pobocza do lasu.
Puszcza się tych ludzi, liczy się na to, że ta eskalacja będzie wzrastała, że coraz silniej będzie u nas rosło napięcie, po czym w ostatniej chwili rozprowadza się tych ludzi na boki. Więc widać, że to było doskonale przygotowane i po sprowadzeniu ich z właściwego obszaru przejścia granicznego rozpoczyna się przygotowanie do szturmu.
Szturm to właściwe określenie na to, co pokazują te zdjęcia. Agresywny tłum pod strażą białoruskiego wojska atakuje fizycznie polskich funkcjonariuszy i żołnierzy. Napastnicy przecinają zabezpieczenia graniczne, niszczą płot po polskiej stronie.
Rzucają na te ogrodzenie, na zabezpieczenie, na płot kłody po to, by zmniejszyć wysokość tego ogrodzenia, by móc to sforsować potem. Natomiast w tej grupie, którą obserwowaliśmy, w przeważającej większości to są młodzi mężczyźni.
Jako żywe tarcze kobiety, tu widać wyraźnie, jak białoruski mundurowy blokuje im dalsze przejście wzdłuż płotu i spycha w kierunku ogrodzenia na polską stronę. Na tym nagraniu widać z kolei, jak migranci przygotowują chłopca do odegrania roli ofiary. Dmuchają dymem papierosowym wprost w twarz, wywołując łzy. Chwilę później ten sam chłopiec udziela wywiadu białoruskim mediom i przemawia do polskich funkcjonariuszy granicznych.
Propaganda z jednej strony, z drugiej brutalny atak w najbardziej do tej pory zmasowanej postaci. Liczbę migrantów przy polskiej granicy ocenia się na około 4000. Ile jest ich w głębi Białorusi, nikt dokładnie nie wie. To z pewnością kilkanaście, być może kilkadziesiąt tysięcy.
Mamy do czynienia z kolejnym etapem naruszenia integralności granicy zewnętrznej Unii Europejskiej, a przede wszystkim granicy polsko-białoruskiej. Jest to kolejny etap zaplanowanego uderzenia, można powiedzieć, ze strony Białorusi na Unię Europejską, która ma przede wszystkim na celu zdestabilizowanie tej sytuacji. Wydaje się, że jest to związane też ze zmianą pogody, nadchodzi zima i Łukaszenko chce pozbyć się migrantów z Białorusi i jeszcze bardziej nacisnąć na Polskę poprzez granicę.
Także przez dodatkowe narzędzia szantażu świadkowie mówią o białoruskich wojskowych ciężarówkach, którymi transportowany jest na granicę drut kolczasty. Może posłużyć zamknięciu migrantów przy polskiej granicy w kotle, uniemożliwiając im cofnięcie się w głąb Białorusi.
Do tego dąży Łukaszenko, żeby pokazać, że Polska nie jest w stanie obronić granicy i że Unia Europejska w sprawie obrony zewnętrznej granicy Unii musi rozmawiać z nim za cenę oczywiście określonych ust, a nie z Polską. Także mam nadzieję, że tutaj zostanie powstrzymany ten strumień migracyjny. Natomiast no, oczywiście Łukaszenko będzie dążył do tego, żeby doszło do rozlewu krwi.
To nie jest jeszcze wojna, mówią eksperci, ale z pewnością Łukaszenka będzie konflikt nadal eskalował. Z jego strony to akt zemsty na znienawidzonym Zachodzie, ze strony Kremla element stałej konfrontacji z NATO.
Jest to kolejna próba sprawdzenia, na ile jesteśmy odporni na te działania dezintegracyjne, na ile jesteśmy odporni na prowokacje, jak mocne i skuteczne są nasze służby, jak szczelna jest granica.
W kilku miejscach napastnikom udało się przerwać zabezpieczające granice zasieki. Polskie służby opanowały jednak sytuację. Krzysztof Nowina-Konopka, TVP Info.
Posiedzenie sztabu kryzysowego, mobilizacja mundurowych i rozmowy z głowami państw naszego regionu. Tak wyglądały pierwsze działania władz w reakcji na białoruski szturm. Sprawne działanie administracji sprawiło, że polska granica nie padła, jak działo się to w krajach południa Europy podczas kryzysu z 2015 roku. O szczegółach Dominik Cierpioł.
W okolicach Kuźnicy mamy zgromadzoną bardzo dużą ilość cudzoziemców, którzy już próbowali siłowo sforsować tą granicę.
Dzięki działaniom funkcjonariuszy Polskiej Straży Granicznej, Polskiego Wojska oraz Policji te próby zostały na ten moment powstrzymane.
Stale informujemy zarówno pakt, w którym jesteśmy członkiem, jak i wszystkich sojuszników o tym, co się dzieje. Informujemy naszych partnerów z Unii Europejskiej.
Choć tak liczne grupy napierające na polską granicę to pierwsze tego typu wydarzenie od czasu II wojny światowej, to Polska nie została zaskoczona tym atakiem. Już od jakiegoś czasu nasze służby przygotowywały się na ten szturm.
Polskie służby tej sytuacji przyglądały się od kilku dni i wiedzieliśmy o tym, że w tym miejscu taka sytuacja nastąpi. Mało tego, znaliśmy przybliżony termin, kiedy to miało nastąpić. Byliśmy do tego przygotowani. Na miejscu są odpowiednie oddziały Straży Granicznej, wojska, także policji.
Dlatego w krótkim czasie zwiększono liczbę żołnierzy i funkcjonariuszy na granicy do 12 tysięcy. Jeszcze przed południem, zanim migranci zbliżyli się do granicy, pełną mobilizację ogłosiły Wojska Obrony Terytorialnej.
Liczba tych żołnierzy może wzrosnąć, wszystko zależy od potrzeb. Sam podpisałem przed chwilą decyzję, która umożliwia właśnie zwiększenie, jeszcze zwiększenie, jeżeli będzie taka konieczność.
Cały czas wszystkie resorty siłowe były w pełnej gotowości, aby skutecznie odpowiedzieć na rosnące zagrożenie. W posiedzeniu sztabu kryzysowego wzięli udział premier, wicepremier Jarosław Kaczyński oraz szefowie resortów obrony i MSWiA. We wtorek odbędzie się specjalne posiedzenie Sejmu w sprawie sytuacji na granicy.
Sytuacja, w obliczu której stanęliśmy, jest testem dla całej klasy politycznej, wszystkich środowisk w polskim parlamencie. Szanowni Państwo, są takie momenty w życiu naszego narodu, gdzie musimy zapomnieć o politycznych interesach, animozjach, sporach i w duchu jedności oraz solidarności zadbać o interes naszego kraju.
O wszystkich działaniach rządu i wojska wiedział na bieżąco także Pałac Prezydencki. Prezydent Andrzej Duda rozmawiał telefonicznie z głowami państw naszego regionu, aby te również zdawały sobie sprawę z rosyjsko-białoruskiego zagrożenia.
Pan prezydent rozmawiał telefonicznie z prezydentem Litwy, z panią prezydent Gruzji. Podejmie kolejne działania i kolejne kontakty również z partnerami i sojusznikami z Unii Europejskiej czy NATO.
Szefowa Komisji Europejskiej poinformowała, że Unia Europejska zbada, w jaki sposób nałożyć sankcje na linie lotnicze z państw trzecich, które zajmują się przemytem ludzi.
Continuation of the desperate attempt by the Lukashenko regime to use people as pawns to destabilize the European Union and, of course, the values that we stand for.
Mamy do czynienia z kontynuacją desperackiej próby podjętej przez reżim Aleksandra Łukaszenki, by używać ludzi jako pionków, aby zdestabilizować Unię Europejską oraz wartości, za którymi się opowiadamy.
We have repeatedly firmly rejected attempts to instrumentalize people for political purposes.
Wielokrotnie odrzucaliśmy próby, by używać ludzi do politycznych celów.
Now, our key focus is on the external side of
Z naszej perspektywy ważne jest właściwe zajęcie się tą sytuacją.
Polscy urzędnicy cały czas są także w kontakcie z unijną agencją Frontex. Ta agencja nie ma własnych funkcjonariuszy, a jedynie grupę ekspertów i urzędników, z którymi kontaktują się polskie służby.
Nie ulegniemy szantażom i agresji. Powstrzymamy tą migracyjną inwazję reżimu Łukaszenki.
Bezpieczna Polska to nasz narodowy i wspólny cel ponad wszelkimi podziałami. Bądźmy razem w tych trudnych chwilach próby.
W związku z napiętą sytuacją Straż Graniczna zdecydowała o zawieszeniu od wtorkowego poranka ruchu granicznego na przejściu drogowym w Kuźnicy. Osoby chcące legalnie przekroczyć granicę w tym miejscu powinny się kierować na przejście graniczne w Terespolu i Bobrownikach. Dominik Cierpioł, TVP Info.
Działania Łukaszenki spotykają się niestety ze sporym wsparciem ze strony polskich celebrytów i niektórych polityków opozycji. To od nich słychać wezwania do wpuszczenia wszystkich migrantów, najlepiej bez weryfikacji. W ten sposób, świadomie bądź nie, ludzie znani z ekranu telewizora realizują politykę, jaką stara się narzucić Polsce i Europie białoruski dyktator, o czym w materiale Konrada Warzochy.
Zapewnić dach nad głową i dopiero zacząć się zastanawiać, co dalej.
To jest prowadzenie perfidnej polityki, która ma zastraszyć społeczeństwo.
Mamy do czynienia z wpisywaniem się w cały scenariusz reżimu Łukaszenki.
Tak potężny szturm na granicę, że Łukaszenka stawia na eskalowanie kryzysu. Niestety wielu polityków opozycji i sprzyjający im celebryci swoim zachowaniem działania białoruskiego dyktatora wspierają.
Trzeba ten łańcuch nieszczęść przerwać, zapewnić dach nad głową i dopiero zacząć się zastanawiać, co dalej.
Znany także z politycznego zaangażowania aktor Maciej Stuhr pojechał na granicę, by, jak to określił, zostać pełnomocnikiem koczujących tam migrantów. Zapewne przypadkiem obok znaleźli się dziennikarz i operator TVN. To chęć zdobycia popularności na czyimś nieszczęściu, mówi część komentatorów. Dodają, że podobnie zachowują się posłowie opozycji.
Ja powiem więcej, polska opozycja i sprzyjające im media, świadomie lub nieświadomie, cynicznie lub nie, ale wpisują się w białoruską i rosyjską propagandę i w białoruską i rosyjską grę, która jest prowadzona, czy raczej operację, która jest prowadzona przeciwko Polsce.
Kto jest przeciw?
Kiedy Sejm głosował nad przedłużeniem stanu wyjątkowego, politycy Koalicji Obywatelskiej byli przeciwni.
Nie możemy przyłożyć ręki do tego projektu, ponieważ ten projekt jest zły, szkodliwy i tak naprawdę, jak państwo widzicie, nie chodzi o bezpieczeństwo Polek i Polaków. To jest prowadzenie perfidnej polityki, która ma zastraszyć społeczeństwo, pokazać, że rząd i Prawo i Sprawiedliwość jest gotowe do walki z... No właśnie, z kim?
Głosowali przeciwko przedłużeniu stanu wyjątkowego, a przecież to, co się w tej chwili dzieje na granicy, jednoznacznie pokazuje, że mieliśmy rację.
Teraz nie wiadomo, która twarz PO jest prawdziwa, bo gdy obronę granicy poparła Bruksela i Berlin, Donald Tusk postawił na inną narrację.
Ja mogę ze strony mojego środowiska powiedzieć, że każda sensowna propozycja będzie mogła liczyć na nasze solidarne wsparcie.
Na nowe podejście do ataku na granicę nie zdecydowali się za to reprezentanci lewicy.
Tragiczna sytuacja na granicy. Zyskują na tym dwaj dyktatorzy, ten z Mińska i ten z Warszawy. Dla nich życie ludzkie nic nie znaczy.
Oprócz cywilnych środków powstrzymywania trzeba być gotowym z pomocą humanitarną. Co na to polska prawica? Wojna, atak, święta granica. Przepraszam, ale polska prawica jest najgłupsza.
Napisał polski poseł drwiący z polskiej granicy. Ci, którzy inaczej patrzą na państwo, nie mają wątpliwości, granica jest święta. O jej nienaruszalności mówi konstytucja.
Nieprzypadkowo był wybór Łukaszenki, żeby skoncentrować swoje działania właśnie na polskim kierunku, ponieważ tutaj znajduje dogodny obszar do prowadzenia działań. Na Litwie przez to, że i opozycja, i strona rządząca mówią jednym głosem, było to dużo trudniejsze.
Opozycji w Polsce w działaniach przeciw bezpieczeństwu państwa wtórują rozmaite gwiazdy i ludzie znani często tylko z tego, że są znani.
Mam wrażenie, że część artystów wyszło ze swojej roli, a część parlamentarzystów totalnej opozycji nie weszło w rolę parlamentarzysty, który składa przysięgę. I to jest niezwykle istotne, jeżeli mówimy o bezpieczeństwie państwa, które powinno być postrzegane jako świętość, jako sprawa nienaruszalności granicy, która jest sprawą oczywistą.
Reżyserka Agnieszka Holland w wysokich obcasach, bo gdzieżby indziej, stawia diagnozę sytuacji na granicy.
To, co się dzieje dziś na polskiej granicy, to laboratorium. Odbieram to jako walkę o duszę Polaków. To, co wybierzemy, jakich polityków poprzemy, zadecyduje, jakim będziemy społeczeństwem i czy za kilkadziesiąt lat będziemy musieli się wstydzić za to, co zrobiliśmy i fałszować historię.
Tak rzeczywiście może być, jeśli państwo pozwoli, by jego granice nic nie znaczyły. Tylko że nie o to chyba pani reżyser chodziło.
Dla mnie jest to przekroczenie kolejnej granicy, bo jeśli akceptuje się de facto mordowanie ludzi, to można już wszystko zaakceptować.
Polskich strażników i żołnierzy znieważył też Władysław Frasyniuk, były opozycjonista.
Mam wrażenie, że to jest wataha psów, która osaczyła biednych, słabych ludzi. No tak nie postępują żołnierze. Śmiecie po prostu.
Za co już usłyszał zarzuty zniesławienia i znieważenia polskich żołnierzy. Podobne zarzuty ma usłyszeć aktorka Barbara Kurdej-Szatan, która w sposób wulgarny zaatakowała Straż Graniczną. Konrad Warzocha, TVP Info.
To przede wszystkim sprawdzian wytrzymałości polskich służb. Straż Graniczna, policja i wojsko mierzą się z nieznaną dotąd formą ataku. Potrzebne jest opanowanie, spokój i odporność, których w obliczu takiego wyzwania nikt nie ćwiczył i nie testował. Przeszkolenie to jedno i tu nikt nie ma wątpliwości, że dadzą radę, ale potrzebne jest też psychologiczne wsparcie, które dają im rodziny, znajomi, ale też zupełnie obcy ludzie, choć dla nich tak samo ważni, bo to obywatele, których przysięgali strzec. Materiał Kamila Trzaski, a tuż po nim raport z granicy.
Od tygodni wystawiani na próbę z jednej strony agresywni ludzie, którzy wszelkimi możliwymi sposobami próbują atakować oddziały strzegące granicy. Z drugiej krytycy, którzy z fotela w ciepłym mieszkaniu piszą komentarze o psach i braku honoru. Ale zdecydowana większość Polaków stoi dzisiaj murem za tymi, którzy teraz są jedyną ochroną przed atakiem obcego państwa. Pytani na ulicach polskich miast odpowiadają krótko. Jesteśmy z wami i dziękujemy.
Czuję się spokojny. Że teraz jak jest problem na Białorusi, to jednak oni działają, nie? Dużo działają.
Nasi chłopcy tak uczciwie nas pilnują, jeżdżą bez przerwy samochodami, pilnują nas, tak, że śpimy spokojnie.
Są. To najważniejsze. Widok munduru z polską flagą na ramieniu jest gwarancją bezpieczeństwa.
Była pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa i było mało wojska, mało zbrojenia. Znam z opowiadania mojej babci, prababci, więc teraz mamy dobre wojsko i dobre zabezpieczenie wojskowe.
W tej chwili kilkanaście tysięcy funkcjonariuszy Straży Granicznej i Policji, do tego żołnierze Wojska Polskiego, w tym Wojsk Obrony Terytorialnej.
Nasi żołnierze w tej chwili z brygad podlaskiej, lubelskiej oraz warmińsko-mazurskiej są w sześciogodzinnej gotowości do podjęcia działań, gdyby zaszła potrzeba delegowania większych sił na odcinek granicy.
To, co istotne, to nie są zawodowcy. Zostawiają rodziny, pracę, obowiązki codziennego życia i stawiają się w jednostce, bo tak przysięgali.
Trzeba powiedzieć sobie uczciwie, no ci ludzie mają swoje rodziny, mają swoje domy. Pewnie chcieliby być z własnymi dziećmi przez weekend. Zamiast tego 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu są w stanie gotowości i realizują zadania na naszej granicy. Strzegą naszego bezpieczeństwa. Narażają swoje życie, swoje zdrowie. Po to, żeby nie dać się prowokować reżimowi białoruskiemu.
Ale to, co dzieje się teraz, to coś, z czym nigdy nikt wcześniej nie miał do czynienia. Co więcej, pojęcie przeciwnika jest tutaj bardzo trudne do zdefiniowania.
Trudy stawiane przed nami są codziennie inne. Nie ma dnia, nie ma tygodnia, który można by zaplanować. Dzisiejsza sytuacja nieopodal Białegostoku na wschodniej granicy pokazuje, że są trudy, które przychodzą na nas niespodziewanie.
Poświęcenie? Tu nie wolno mieć wątpliwości. Poświęcają się wszyscy. Ktoś mógłby powiedzieć, nikt was do tego nie zmuszał, ale patrząc w ten sposób, równie dobrze nikogo dziś na granicy by nie było.
Uważam, że służba wojskowa najbardziej wiąże się z takim, no szczerze powiedziawszy, jak pewnego rodzaju poświęceniem. Ale to nie my do końca możemy o nim najbardziej powiedzieć, a nasze rodziny.
I to właśnie bliscy są dzisiaj pierwszą linią wsparcia dla tych, którzy stoją w kordonie na granicy Rzeczpospolitej. Ale ta rodzina powinna być dzisiaj dużo większa.
Wszyscy powinniśmy być z funkcjonariuszami Straży Granicznej, Policji, Wojska Polskiego, którzy bronią polskiej granicy, bo dziś jest chyba najważniejszy dzień dla tych służb po 1989 roku.
I apeluję do wszystkich, okażmy wszystkim, którzy bronią polskiej granicy, że jesteśmy z nimi, że ich wspieramy, że mogą na nas liczyć i że zawsze będziemy po ich stronie.
Murem za mundurem to akcja w mediach społecznościowych. To też jasny sygnał dla potencjalnych wrogów. Naród stoi za swoimi żołnierzami, a za Polską stoi dziś wspólnota europejska, bo to także jej granica.
Bronicie nie tylko naszej granicy i naszego bezpieczeństwa, ale także granicy Unii Europejskiej. Wielki szacunek dla Was. Ufamy Wam.
Z psychologicznego punktu widzenia takie wsparcie ma znaczenie kluczowe. Bez niego przychodzi zwątpienie.
Dziękujemy za wszelkie formy wsparcia, słowa podziękowania, maile, które do nas przychodzą. To wszystko jest przekazywane funkcjonariuszom, którzy w codziennej służbie, w bardzo trudnej i niebezpiecznej, potrzebują tych słów wsparcia, otuchy.
Ludzie wspaniali, oni muszą bronić. No co? Kto będzie bronił?
Ludzie bezpiecznie czują się przy granicy.
Kamil Trzaska, TVP Info.